Witajcie w serii 6 prób Zuriego, gdzie będzie on miał 6 zadań, a teraz właśnie wykonuje on swoje pierwsze zadanie. Będzie z tego 6 odcinków, zaczynajmy! Pierwsze zadanie, wykop 32 diamenty, masz jedną godzinę, żeby wykopał dwa staki, to i wykupię 32. Zaczynam tutaj kopać i <clears throat> to jest Zuri, żeby nie było. I bez głosu tutaj jest on. Jak widzicie, na razie nic nie ma. Takiego jak diaksy, ale może będzie. A jak już będzie, to będzie. Tutaj dalej sobie kopię i nic nie ma. Więc troszkę coś tu, tak wiecie. Nie ma szans, że te dwa staki wziął z kreatywa na milion. Choć to jest mój serwer. <clears throat> Niechcąco mi się raz włączył. No i teraz mam miedź. No i teraz węgiel znowu się pojawił tu. No dużo ma tych rzeczy, tylko żelazo. I ja tu pokazuję najważniejszy moment, czyli tego, co znajdujemy tu. Tutaj, że kolejne. I tutaj są jego wszystkie rzeczy, które sobie może kupić. Sobie może kupić. I kary. Kar nie będzie niestety na odcinkach. Ma to być 6 odcinków, nie będzie 7 czy 8 kar. Tylko ostatnia kara, czyli wysadzić swoją chatkę. TNT. No i też będzie dużo odcinków z jego serwera. Też będzie na pewno. Takie to są. Tutaj nic na razie nie ma. No i żelazo. No i sobie dopiszemy coś tam, ale coś. Lapis dopiszemy, bo zapomniałam w ogóle o lapisie. Który też może się trafić Zuriemu. Węgiel teraz znalazł Zuri. No i węgiel, bo węgiel, ale go nie jest za dużo. Zawsze węgiel jest przydatny do pochodni. No i kolejny węgiel, który przyda się na pochodnie. Jak będziemy mieć dużo węgla, to będzie więcej oświetlenia w naszym mieście, bo już jest dużo. 300 subów i specjalna seria tu. Wielkie kopalisko miedzi. Więc to jest takie. I tutaj jest już kolejna rzecz. Już się tak coraz niżej tu jest. Ale na razie nic nie ma. I tutaj kolejny brak rzeczy. Następne kopalisko, w których nic nie ma.
No chyba to zadanie będzie pierwsze i jest zrobione. Redstone znaleziony. I pod sam koniec odcinka czytam oczywiście kolejne zadanie, które może być dość ciekawe. No i tutaj drabinka jest i połączenie. Jak widać. I redstone znaleziony. Tutaj już jest tradowanie. Takie wolne tradowanie, ale tradowanie. Już tu będę się z nim tradował od diaksy. Żyje. Dokopał się już do bedrocka, więc niżej już nie zejdę. Idziemy. No już się byśmy tu tradował. Już się tutaj teraz tak naprawdę tradujemy. Bo zostało mu chyba 16 diaksów. Z tego co się nie mylę. Do zdobycia. I kolejne rzeczy będzie mi wyrzucał, to ja mu będę dawał. No i na razie ma już tylko... Ma jeszcze 13 mu brakuje. No, może wykona to zadanie, może nie. No. Kolejne rzeczy tutaj mu dajemy. Kolejne dwa diaksy. I jeszcze trzy. No i ostatnie 8 diaksów, tylko że on już chyba nic nie ma. Dobra, powiedziałem mu, że dam mu 8, a on mi da jakiegoś boksa. Miejmy nadzieję, że to nic nie będzie głupiego. Dirt. Myślałem, że będzie lepiej. A teraz da mi troszkę żelaza i tego. No i zadanie jest wykonane. Pierwsze Zuriego, a drugie zadanie to wygraj chowanego, ale ty się chowasz. A to już zobaczycie w kolejnym odcinku, który będzie za 2 dni.